Wiesz co, Luczek, bardzo nie podoba mi się mój kolor. Mam tego dosyć, mam ochotę go zmienić.
Co? Zmienić swój czerwony kolor? Ale przecież to nie ma sensu, to ciebie taki kolor pasuje!
Co ty mówisz? Mi się już nie podoba ten kolor, ja muszę mieć inny. Sorry, Luczek, ale zaraz do ciebie przyjdę, bo muszę go zmienić.
Co? Jak to zmienić? O nie, jestem trochę zdziwiony, bo Pimpek zawsze uwielbiał swój czerwony kolor.
I patrz, Luczek, jak wyglądam! Widzisz mój kolor? Na pewno bardziej mi pasuje.
Co? Przecież to wygląda jak wyblakły czerwony. Nie no, Pimpek, ja cię w ogóle nie poznaję!
Co ty mówisz? On jest taki super! No dawaj, patrz, mam nawet taką pizzę, ona też jest taka pomarańczowa jak ja!
Eee, Pimpek, nie wiem, widzowie, czy ten kolor pasuje do Pimpka, bo mi się wydaje, że nie. Fajnie, że to jest kolor pizzy, ale ja bym zamienił znowu na czerwony.
Co ty mówisz? To jest taki superowy kolor i chodź za mną, patrz co mam, Luczek! Taki motorek też koloru takiego pomarańczowego, on jest świetny, dawaj, wsiadaj ze mną!
O, o nie, Pimpek, naprawdę tylko motorek ci oczywiście cię zachęcił do zmienienia koloru? Nie, no ja bym akurat dał ci czerwony znowu.
Co ty mówisz? Ten kolor jest taki fajny! Luczek, ty też musisz zmienić swój kolor, bo ten niebieski ci nie pasuje!
Co? Mi nie pasuje ten kolor? Nie no, Pimpek, dobra, zmień na jakiś inny kolor i ja chcę zobaczyć, jak będziesz wyglądał inaczej, bo jak nie chcesz mieć czerwonego, to ja to rozumiem, ale musisz mieć jakiś fajny. Dobra, w takim razie zmień się i ja zaraz to zobaczę.
Teraz ci się podoba, Luczek? Zobacz na mnie, jestem twojego koloru, takiego ciemniejszego niebieskiego!
O fuj, Pimpek, naprawdę, ja tego koloru nienawidzę, dlatego wybrałem jasny niebieski, bo jestem bardziej widoczny, a patrz, ciebie w ogóle prawie nie widać.
O czym ty mówisz? Ten kolor jest taki słodziutki i zobacz, nawet odkurzacz wygląda dosłownie tak jak ja!
E. E, akurat jest no w tym kolorze, ale nie wiem, no widzowie, mi się akurat to nie podoba. Co ten Pimpek w ogóle mówi? Dlaczego on zmienia kolory?
Ten kolor jest taki super! Chodź, Luczek, ja nawet wyglądam tak samo jak ta myjnia samochodowa przed nami. Widzisz to?
E.
To jest takie śmieszne.
Ej, no prawda, ale Pimpek, to nie jest żadna zabawa, ty naprawdę musisz mieć takiego skina cały czas i taki kolor, no weź się ogarnij.
No wiem, ale mi się to tak podoba. Patrz na to, widzisz mnie, jakbyśmy grali w chowanego, to nigdy byś mnie nie znalazł.
E. No dobra, Pimpek, ale nie gramy tutaj w chowanego akurat, mi się to troszeczkę nie podoba, ja bym zamienił ci kolor na jakiś inny, wiesz?
Nie, Luczek, ja ci na to nie pozwolę. Ten kolor jest super, ale wiesz co, ty musisz zmienić swój kolor, bo ja już zmieniłem dwa razy.
E. Nie no, Pimpek, ja akurat zostanę przy tym. Nie no, ty musisz zmienić na pewno, bo nie możesz być niebieski. Musisz mieć jakiś lepszy kolor. Dawaj, musisz go zmienić jeszcze raz, a ja tutaj na ciebie poczekam w takim razie. I jestem ciekawy, co Pimpek wybierze za kolor, bo ja nie wiem, jak on może wyglądać teraz.
Teraz na pewno ci się spodoba, Luczek, patrz, Na moje auto, ale ono jest super i ja jestem cały biały!
E, e, naprawdę, Pimpek, przecież to nawet nie ma koloru tak naprawdę. Co ty wybierasz za kolory? Nie mogę z ciebie!
Ohoho, patrz jakie to jest super, dawaj Luczek, muszę ci pokazać jaki biały jestem, patrz na to, mam białą furę i do tego mam nawet super dom, ale musisz go zobaczyć.
Mm. Co? Super dom? O, o, ej widzowie, naprawdę, w sumie Pimpek, jakbyśmy byli takimi jasnymi kolorami, nie byłby taki zły, ale nie wiem, czy do ciebie pasuje. Chwilę, co ty tutaj masz?
Widzisz to, ten dom jest cały biały, czyli mojego koloru, a do tego patrz co jeszcze mam, nawet takie białe P S pięć.
O, o, o. Ej, faktycznie, to jest taka gierka, cała biała. Naprawdę ci się podoba, Pimpek, biały kolor?
No pewnie, nawet mam białe jedzonko, widzisz to, ty też powinieneś go spróbować, jest bardzo smaczne.
Ehm, nie wiem, akurat to do mnie nie pasuje ten shake, ale jest bardzo dobry, dzięki. Ej, i nawet masz piłkę białą!
No pewnie, że tak, dawaj, patrz, rzuciłem ją!
Wow! Ej, faktycznie, jak ja mam ją rzucić? Dobra, spróbuję rzucić ją do tego domu, czekaj, a bum, tak, niech ona leci, tak jest! Wow, i ten dom jest naprawdę cały biały. Nie no, Pimpek, wiesz co, ja nie mogę sobie ciebie wyobrazić w takim kolorze. Muszę ci znaleźć coś lepszego.
Jak to inny kolor? O nie, ja mam wszystko na biało, nawet taki miecz. Haja, biały kolor jest taki super, o wiele lepszy od czerwonego.
O nie, widzowie, coś się dzieje złego naprawdę z tym Pipkiem. Dobra, e, Pipek, dobra, ja ci wybiorę kolor. Zamień się na przykład w kolor e, fioletowy, tak jest. Na pewno ten kolor będzie bardziej pasować do ciebie. Dobra, ja w takim razie wyjdę i jestem ciekawy, jak będziesz wyglądać. Bo Pipkowi chyba do twarzy będzie z tym kolorem, coś mi się wydaje.
Jak Luczek wyglądam? Podobam ci się, zobacz na mój kolor.
Ej, faktycznie, to jest w sumie bardzo podobny kolor do czerwonego. To jest odcień właśnie takiej czerwoności. Ej, naprawdę, teraz wyglądasz lepiej.
No widzisz, a nawet mam taką kulę do kręgli, ona też jest taka fioletowa, uhu, ale super!
Pff. Ej, faktycznie, dobra, Pipek, mi się wydaje, że taki kolor może u ciebie zostać. I co? Znaleźliśmy idealny kolor dla ciebie.
No tak, Luczek, ale ty też musisz zmienić swój kolor. Ty ani razu nie zmieniłeś siebie, a ja już zmieniłem swój kolor z pięć razy.
Co? Ale naprawdę mój kolor niebiesko-jasny jest taki brzydki?
No pewnie, że tak. Ty musisz mieć jakiś inny kolor, tylko jeszcze nie wiem, jaki by ci pasował.
Hmm.
Ej, może ten zielony w sumie nie byłby zły.
Co? Zielony? Eee, nie no, widzowie, nie wiem, czy ja naprawdę powinienem mieć kolor zielony. Dobra, Pipek, wiesz co, zrobię to dla ciebie, ale widzowie tak naprawdę będą decydować, jakie kolory mamy mieć, więc ja oczywiście idę sobie tutaj za tą furgonetkę i zmienię swój kolor. I muszę sobie ustawić tutaj jakiś kolor, czyli taki zielony. Wydaje mi się, że ten może być dobry. Dam gotowe i teraz jestem cały zielony, zobaczcie, jak ja się prezentuję. W sumie nie jest to jakiś zły kolor. Mam nadzieję, że Pipkowi się spodoba. A czekajcie, czy ja wyglądam jak kolor trawy? Jeden do jednego, zobaczcie, nawet mnie prawie nie widać. Ej, Pipek, i co? Taki kolor mógłbym mieć jako twój kolega?
Luczek, ale to jest śmieszny kolor. No nie wytrzymam, ty wyglądasz tak dobrze, <laughs> prawie jak trawa.
Uhu. No tak, tylko nie wiem, czy mi się to tak bardzo podoba, czy ja naprawdę muszę być na przykład schowany w trawie.
No tak, to jest Takie śmieszne, albo wejdź se na drzewo, to też może zadziałać, będziesz takim liściem.
Łe. Łe. Ej, w sumie jakbym był liściem, to by było śmieszne. Czekaj, wejdę tutaj na górę i w sumie wtapiam się w to tło, naprawdę, Pimpek, ale nie wiem, czy ja chcę być zielony.
Ten kolor ci pasuje, Luczek, nie musisz go zmieniać, zostajmy tacy na zawsze!
E, wiesz co, Pimpek, ja nie chcę chyba być koloru trawy, jak normalnie jakaś roślina w wodzie. Nie, ja chcę, Pimpek, mieć coś innego, sorry, ale ten zielony chyba jest bardzo słaby.
Co ty mówisz? Nawet trampolina jest zielona, nie widzisz tego, jakie to jest super?
E, trampolina akurat jest chyba koloru czarnego, a obręcz jest zielona. Ej, a gdybym się zamienił na kolor czarny, przecież to by było dobre.
Jak to na kolor czarny? Ej, dobra, Luczek, zamień się, przecież ty będziesz tak super wyglądać!
Ej, dobra, idę się zamienić na kolor czarny, czarny piesek, przecież to będzie idealne. Dobra, podejdę sobie tutaj i uwaga, zmienię sobie tutaj odcień skóry na taki czarny, idealnie. Teraz wyglądam tak strasznie, o o. Ale w sumie nie aż tak bardzo, zobaczcie, wyglądam na przykład jak ta lampa, jakbym się schował, to mnie z daleka nie widać.
Luczek, gdzie jesteś? Zmieniłeś już swój kolor? No ja nie wierzę, gdzie on poszedł?
Ej, dobra, Pimpek naprawdę mnie nie widzi. Tutaj jestem, Pimpek, zobacz, w sumie ten kolor jest epicki.
Co? Ja nie mogę, ale on jest straszny!
Uhu!
Nie dotykaj mnie! Co ci się stało?
Ło, dawaj, jestem twoim kolegą. Jak to mam cię nie dotykać, Pimpek? <laughs> Haha, widzisz, chciałeś, żebym zmienił kolor, to zmieniłem.
Ale to jest takie straszne!
<laughs>
Nie, ja nie chcę, żebyś miał taki kolor! Zostaw mnie, on jest najgorszy!
Jak to najgorszy? Zobacz, mam na przykład taką tarczę policyjną w tym kolorze i w ogóle ten plac zabaw jest w tym kolorze. Juhu!
Nie ma szans, to jest najgorszy kolor na świecie! Ja nie wiem, gdzie ty jesteś, bo prawie cię w ogóle nie widać i jesteś taki straszny. Nie, ja się z tobą nie będę huśtać.
E. Jak to, Pimpek? Przecież jestem taki jak wcześniej. Dobra, patrz, nawet mam taki głośnik. Juhu, patrz, tutaj lecą basy.
Czemu wszystko jest czarnego koloru?
O.
Zabieram ci to! Nie możesz tego mieć, chodź tu!
E, chwileczkę, a tutaj mam jeszcze jakiś pistolet. Chwilę, spróbuję w ciebie strzelić. I pum, chyba dostajesz. O, o, ty leżysz!
Ała, co ty zrobiłeś?
O.
No nie, ten kolor jest najgorszy, nie podchodź do mnie!
E.
No chyba, że będziesz mieć inny kolor. A co ty masz jeszcze jakąś czarną gitarę? Nie, to jest przerażające!
Po, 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 po. Jak to? Ja mogę se grać? Sorry, Pimpek, ale co, nie podoba ci się ten kolor, tak?
Sorry, ale to jest najgorszy kolor na świecie.
A.
Jeżeli chcesz być moim kolegą, to na pewno musisz go zmienić.
No dobra, sam chciałeś, żebyśmy zmieniali kolory. Dobra, w takim razie ustawię coś innego i mam teraz epicki pomysł. I zamiast takiego czarnego to ustawię sobie szary. Tak jest, zobaczcie, to jest trochę inny odcień. I w sumie ten kolor nie jest taki straszny. Dobra, Pimpek, gdzie jesteś? Mam szary kolor, czyli inny.
Luczek, co ci się stało? No nie, jak ty wyglądasz smutno, o co ci chodzi?
Jak to, o co mi chodzi? Jestem nowego koloru, juhu, nie chciałeś mieć czarnego, to teraz jestem szary, taki bez koloru.
Ale przecież ten kolor jest jeszcze gorszy niż szary. Ty wyglądasz tak źle, jakby ktoś ci zrobił krzywdę.
Jak to, co ty, patrz, nawet ta zjeżdżalnia jest mojego koloru, juhu, ale zjeżdżam.
No nie wierzę w to, czemu ty zawsze wybierasz najgorsze kolory na świecie?
Co ty gadasz, Pimpek, patrz, wsiadaj do mojego wózka, on też jest koloru szarego.
No nie, ja nie będę w to wsiadać, co ty w ogóle mówisz? Ty musisz wybrać jakiś lepszy kolor, taki bardziej Jaśniejszy, patrz, na przykład jak ta karuzela, woohoo!
E, e, co? Nie no, Pimpek, zobacz, tutaj mam nawet aparat, mogę sobie zrobić zdjęcie tobie, chcesz? Wszystko będę robił.
O nie, i to wszystko szarego koloru, ja nie wytrzymam, Luczek, musisz się zamienić na jakiś jaśniejszy.
O, o, o!
Czekaj, czy ty masz w ogóle jetpacka?
O! Tak, jako ten szary mam jetpacka, ale ekstra. I co, Pimpek, podobam ci się, był, zawsze był taki szary.
Ej, no dobra, akurat ten jetpack jest fajny, ale twój kolor jest tragiczny. Nie, Luczek, zmień go może na taki jaśniejszy, na przykład żółty. Co ty na to?
E,
Żółty kolor jest taki fajny.
co? Żółty kolor? Ja bym był żółtym pieskiem? Co ty, Pimpek, gadasz? Ale w sumie możemy spróbować. No dobra, zrobię to dla ciebie. Musimy teraz zamienić odcień na taki żółty. I zobaczcie, teraz naprawdę wyglądam super. Mam nawet żółte oczy i w sumie podoba mi się ten kolor. Jakbym tak wyglądał, to na pewno by mi się spodobało się Pimpkowi. Tak, patrz to, Pimpek, jak wyglądam.
No nareszcie, ale to jest super kolor, taki żółty, no i o to mi chodzi.
Uhu.
Patrz, jaki jest fajny, jasny, wyglądasz zupełnie jak ta huśtawka.
Uhu. Ej, faktycznie siedzę na żółtym siedzonku tutaj. Pimpek, przecież to jest idealne!
No widzisz to, mówiłem ci, że od razu jak masz jaśniejszy kolor, to wyglądasz o wiele lepiej, ale super!
Uhu. Tak jest, ej, chyba znaleźliśmy te kolory sobie swoje ulubione. Nawet mam tutaj takiego loda, patrz to, Pimpek, om niom niom, zjadam lodzika.
Wiesz o tym, że nawet go nie zauważyłem, bo jest twojego koloru, u mnie to lepiej widać.
<laughs> Ej, faktycznie widzę go w twojej rączce, a na dodatek mam tutaj jeszcze na przykład taką wiertarkę. Juhu, patrz to, można coś wiercić.
O nie, tylko uważaj, a ona jest taka wielka, ale faktycznie żółtego koloru, a Luczek co tu robi?
O.
Ogromne auto, które jest koloru żółtego!
O. Ej, faktycznie, nawet mam bananka, ej, to jest najlepszy kolor na świecie. Dobra, dawaj, Pimpek, wsiadamy i w takim razie wydaje mi się, że znaleźliśmy swoje najbardziej ulubione kolory. Tak, widzowie, napiszcie, co o tym myślicie.